Jesteśmy po meczu przeciwko Heiro Rzeszów. Z nami trener Adrian Pater. Adrian, no moje gratulacje. Bardzo dobre spotkanie. Wiadomo, początek nie był bardzo łatwy, ponieważ no tam bardzo dużo było fauli i ten wynik no mógł się naprawdę zmienić, ale koniec końców wygrywamy kolejne spotkanie.
Na pewno był to trudny mecz, zresztą jak tak naprawdę każdy w tej lidze jest gdzieś trudny do pewnego momentu, w pewnym momencie dopiero wychodzą gdzieś tam nasze atuty, nasze tak naprawdę dobre strony. W pierwszej połowie szybko złapaliśmy 4 faule, tak naprawdę chyba w czwartej minucie były 4 faule, więc później ciężko było doskakiwać do pressingu i grać agresywnie, bo gdzieś to groziło przedłużonym rzutem karnym, ale jestem dzisiaj dumny z drużyny, bo naprawdę pokazali kawał charakteru i dzisiaj było naprawdę na boisku widać, że byliśmy jednością i myślę, że zasłużenie wygraliśmy 5-2.
Z nami Kacper Rogoziński. Kacper, moje gratulacje. No to już jest trzeci mecz w tej rundzie i tak naprawdę no pierwszy przed naszą publicznością. Bardzo fajne widowisko, kibice dopisali. Jak to tutaj wyglądało z twojej perspektywy? Jak wyglądał ten mecz?
Tak, witam bardzo serdecznie. Na pewno bardzo cieszę, że w końcu mogliśmy zagrać przed własną publicznością. Cieszymy się, że kibice przyszli, cieszymy się, że zdobyliśmy 3 punkty. Fajne widowisko zapewniliśmy i jesteśmy zadowoleni po meczu. Mam nadzieję, że kibiców będzie jeszcze więcej na następnych spotkaniach, a my będziemy tylko wygrywać.
Właśnie tutaj mówisz o kolejnym spotkaniu. Kolejne spotkanie, bardzo mocny przeciwnik, przyjeżdżają do nas Obice, które no, wygrywają teraz te mecze tak gładko, że no, będzie to dla nas naprawdę ciężki mecz.
Tak, przyjeżdża bardzo dobry przeciwnik, strzelili mnóstwo bramek w trzech poprzednich spotkaniach. Miejmy nadzieję, że jak przyjadą do nas, to nie będzie to tak obfite spotkanie dla nich, jeśli chodzi o bramki, a na pewno będzie to świetne widowisko dla kibiców, jak i dla nas zawodników, bo w takich meczach gra się najfajniej.
W takim razie my zapraszamy kibiców na środę. Na tobie dziękujemy bardzo i dziękujemy bardzo za bardzo dobre spotkanie.
Dziękuję serdecznie w imieniu swojej drużyny.